Pandemia koronawirusa spowodowała bardzo duże zaburzenia na rynku mleka w branży mleczarskiej. Zaburzenia czy również zahamowanie handlu zagranicznego spowodowało to, że ceny produktów, a zarazem ceny surowca zdecydowanie spadły. Obecne ceny kształtują się na poziomie złoty dwadzieścia, złoty trzydzieści. Jeżeli patrzymy na znaczenie produkcji mleka, to możemy powiedzieć, że ta branża jest bardzo silna, bardzo zorganizowana i ważna dla bezpieczeństwa żywnościowego. Argumentem przemawiającym za tym, że branża mleczarska ma bardzo duże znaczenie dla polskiej gospodarki, jest to, że jesteśmy również znaczącym eksporterem, jeżeli chodzi o produkty mleczarskie. W dwa tysiące dziewiętnastym roku eksport produktów mleczarskich stanowił siedem procent całego udziału eksportów produktów rolno-spożywczych i jego wartość wynosiła dwa miliardy trzysta milionów euro. Nasze produkty w siedemdziesięciu trzech procentach trafiają do krajów wewnątrzunijnych, natomiast pozostała część to są kraje trzecie. Nasze produkty są bardzo rozpoznawalne na rynku chińskim, w Arabii Saudyjskiej, nawet w Egipcie. Przy zamknięciu granic i przy zaburzeniach w handlu zagranicznym oraz zamknięciu sektora HoReCa bardzo dużo przetw-, bardzo dużo przetwórców mleka musiało w szybki sposób przekształcić się na te produkty, które dostarczają do gastronomii czy do sektora hotelarskiego, na te produkty, które za pośrednictwem handlu detalicznego trafiają bezpośrednio do konsumentów. Oczywiście obniżki cen produktów powodują obniżki dla, obniżki cen surowca, no i niestety odbija się to na sytuacji finansowej naszych hodowców, naszych producentów mleka. Konsument, idąc do sklepu, tak naprawdę wybiera te produkty, które zna, marki, które zna, kieruje się swoimi preferencjami. Nikt tak naprawdę nie zastanawia się, skąd to mleko pochodzi. Tak? My przez, poprzez naszą akcję DziękujemyŻePijecieMleko chcemy pokazać konsumentom, że za mlekiem stoi konkretny hodowca, stoi jego rodzina, hodowca, w który wkłada w tą pracę bardzo dużo serca. Dla wielu hodowców produkcja mleka czy hodowla bydła mlecznego jest nie tylko pracą, ale również pasją, hobby. Chcemy pokazać, że mleko nie musi być nudne. Prezentujemy różnego rodzaju dania, które w swoich przepisach wykorzystują mleko, wykorzystują przetwory mleczarskie. Nasza kampania ma pokazać konsumentom, że polskie mleko jest najwyższej jakości, że z tego mleka są produkowane najlepsze produkty, no a dzięki temu też przyczynić się do wzrostu spożycia mleka w Polsce.